Siemaneczko, z tej strony Bronczek, witam was dzisiaj w kolejnym odcinku z naszej serii z MrAdamo15, czyli seria z Farming Simulator 2015 z marką New Holland oczywiście. Jest dzisiaj ze mną Adaś.
Cześć, witam serdecznie.
Witamy was bardzo serdecznie w drugim odcinku, znaczy w sumie no w trzecim odcinku, tak? No nie wiem, Adaś, to jako drugi odcinek nazwałeś, czy jako pierwszy?
Tak. Tak, jako drugi. No bo lecimy na skrót, jak to się mówi.
Jako drugi, czyli no dobrze, no czyli witamy was w trzecim odcinku z Farminga oczywiście, na naszym gospodarstwie. Jak widzicie, już tutaj się okazują przed wami maszyny, znaczy zestawy, którymi będziemy dzisiaj działać, czyli akcja prasowania oczywiście słomy, której nakosiliśmy trochę w tamtym odcinku.
Cool, perfekt.
Także co, Adaś, możemy sobie już jechać.
Ja jestem za, zarąbisty mam.
Adaś dzisiaj tę siódemkę zajmuje, ja tę szósteczkę oczywiście. I myślę, że Adasiu możemy pojechać sobie na te pola, co zaczynaliśmy w sumie od początku. Albo nie, w sumie wiesz co, pojedziemy w prawo i sprasujemy najpierw te, które ja sprasowałem poza odcinkiem, co?
Dobra, nie ma problemu. Ogólnie jak ja patrzę na ciebie, jak jedziesz tą kierownicą, to ja wreszcie jestem szczęśliwy, że gramy normalnie, jakbyśmy to grali w realu. Kurde, mistrzowsko, jak on fajnie wchodzi w zakręty, no.
No. Kierownica naprawdę, kurde, ja się cały czas ludzie nią jaram, tak się jaram po prostu tą kierownicą, że wy sobie nie wyobrażacie tego. Bo jest taka zajebista gra realna wtedy, że... Jeszcze teraz nie mam, Adaś, ci powiem, jeszcze wszystkich przycisków poustawiane, także to jeszcze nie jest to, co chciałem osiągnąć do końca.
Ja sobie teraz jadę z tyłu i...
Bo po prostu nie mam po prostu, wiesz, czasu, nie?
No.
Żeby te wszystkie przyciski poustawiać. A jak sobie już się poustawiam wszystkie, to w ogóle dopiero będzie miazga, nie?
No i tak na razie zarąbiście, jak weszło teraz tak po łuku, nie fruwało ci to koło, co nie? Więc naprawdę jest zacnie. A może ja tak to wezmę się w drugą stronę, co myślisz o tym?
Poczekaj, ja muszę przypomnieć sobie, gdzie się włączało, dobra.
O ja pierdzielę, ja to samo, ty czaisz? Ja nawet wszystko mam już na klawiaturze, na kierownicy. To ja pojadę w tą stronę, czaisz? Może będzie nawet lepiej.
Dobra, spoko, spoko, wtedy nie będziemy sobie przeszkadzać, nie?
O, dobra, fruniemy.
Ogólnie mam prasę Deutsche i jeszcze jej nie testowałem, mam nadzieję, że będzie ok.
O luju.
Że będzie wszystko z nią ok. Nie wiem, czy ona mi zbiera do... A, dobrze zbiera. O kurwa, mijaka jeszcze walnął. Ale będzie dużo belek, coś czuję.
No, u mnie ja pierdzielę przejechałem i 50%, co nie? To nie jak u mnie zżyta, kurde.
Nie gadaj.
Nie no, tutaj to będzie miazga. Ja zaraz będę pakował.
Dobra, ja już pierwszą beleczkę mam wyrzuconą.
Ja w tym momencie podjeżdżam. Już mi się formuje.
Ale w sumie ci powiem, i tak więcej już na słomę nie będziemy kosić. Więc to może i lepiej, że tyle belek będzie teraz.
Takie małe są belki? Tu nie ma jakichś tych?
Małe?
Ty no, albo mi się zdaje, bo to są takie mini piczki, kurwa. Bo ty przecież nie ma żadnej ustawionej wielkości. Nie, nie ma. Czy ta wielgarka? Nie wiem, zobacz, wiesz co, luknij. U mnie.
Czekaj, jak będę wyrzucał belkę, to akurat zobaczę sobie porównanie zrobię, co?
Dobra, nie ma problemu.
Zaraz zrobię porównanie, zobaczymy jak te belki... Nie, one chyba będą takie małe, wiesz?
Bo powiem szczerze, kurde, nie wiem, albo już mi się tak zdaje, albo one naprawdę są takie małe.
Nie, takie będą, Adaś.
Okej.
Dobrze, dobrze, tak prasuj. Nie, nie masz co się martwić.
I mi jedzie.
Ale naprawdę ta seria już tak chce grać, jak dostałem kierownicę oczywiście i już poza odcinkiem Adaś mi wysłał save'a i katowałem tutaj te pola, żeby jeszcze dwa pola skosić dodatkowo, żeby było jednak trochę tej słomy, żeby na dwa odcinki nam wystarczyło, bo jak wiecie, oczywiście skończymy teraz odcineczek i lecimy sobie do Adasia jeszcze nagrać.
Ja to samo, co nie? Tak, więc od razu będziecie mieli w pierwszy piękny dzień świąt wielkanocny dwa odcinki. Najpierw u Bronczusia, potem u mnie. I będziecie mieli co oglądać, naprawdę. Super seria też, jak tylko patrzę na te filmiki, czy u mnie, czy u Bronczka, czy Bronczeła, jak to woli, <laughs> od wczorajszego dnia.
Brączeł, od wczoraj jestem ogólnie brączeł, także...
Tak, tak, więc cudnie.
Brączeł, jak to brzmi, nie?
No. <laughs> Gdzieś pewnie na jakąś gwarą by tak mogli na ciebie powiedzieć. Tylko nie wiem, w jakiej części Polski tak by mogli powiedzieć.
Dolny Śląsk, coś takiego?
Może i nawet dobrze myślisz tutaj.
Brączeł. My name is Brączeł.
<laughs>
Dobra, Adaś, ty będziesz jechał jak teraz raz przy razie, czy...
Tak, ja przeraz przy razie właśnie walę.
Dobra, to ja sobie, wiesz co, zrobię tutaj wtedy ten poprzeczniak, co jest. Żebyś już po poprzeczniaku tutaj nie jeździł.
Nie ma no, ja też właśnie ci tu robię poprzecznik, więc możesz sobie tam przycisnąć.
Nie no, zawracanie na tej kierownicy to jest po prostu miazga, ty. Dzisiaj, słuchaj, graliśmy na typowej, nie?
No, no.
Bolkiem, graliśmy na typowej i talerzowałem sobie, nie?
Opowiadał Bolek.
To zawracanie na poprzeczniakach z tą talerzówką to jest naprawdę...
Mhm.
Z talerzówką, z tą kierownicą to jest naprawdę coś fenomenalnego, nie? Jak żeby tak aż to powiem normalnie. Rzadko takich słów używam, ale...
Ale próbujesz, co nie? <laughs>
Ogólnie co? Mamy pierwszy dzień świąt, także możemy wam wszystkim życzyć zdrowych, wesołych świąt wielkanocnych, bo nawet nie w żadnym odcinku wam tego nie życzyliśmy.
Zgadzam się.
Także dzisiaj wam życzymy wszystkiego dobrego, razem z Adasiem.
To będzie takie wydanie świąteczne, rzecz bym mógł, więc.
Tak, zawsze, tak zobacz, zawsze na Boże Narodzenie robimy wydanie świąteczne, a na Wielkanoc już nie.
No właśnie. No bo...
W sumie mi się wydaje, że to przez to, że jest śnieg w Boże Narodzenie i zawsze wiesz, jakieś...
No i ten dodatek zawsze tego śniegu idzie na plus nam, nie?
No, do farminga, nie?
A teraz co, jajeczka nam, czy zajączki dodamy? Może, że jakieś zajączki tutaj kicające. Tylko szkoda, że nie ma takiego modu.
No słuchaj, w Counter Strike'u dodali te kury skaczące.
O ludzie, serio?
No, to kury skaczą.
<laughs> Jak zabijesz, to masz hada.
Tak.
<laughs>
Ale ta prasa Deutza jest zajebista. Wczoraj ją na lawecie przywiozłem ogólnie. Bo jeszcze zakupiliśmy sobie lawetę.
Nowy nabytek.
Nie pokazałem wam, na farmie mamy lawetę. Wyszła ostatnio taka świetna laweta i to jest i do belek, i do przewożenia maszyn.
Mhm.
Więc zobaczymy, jak to się sprawdzi jeszcze przy belkach, bo na pewno będziemy testować tą przyczepę z dodatku Holmera. Holmera chyba tak, czy IT Runner.
IT Runner to jest prawdopodobnie.
Tą przyczepę z IT Runner właśnie w dodatku, bo tam jest też przyczepa na belę.
Także będziemy...
No tam jest na bele, do drewna. W ogóle zajebisty dodatek moim zdaniem, więc... Boże mój Boże, tylko nie jeźdź tą samą trasą co ja. No!
Nie, spokojnie, ja cię widzę.
Uf. Uf.
Chciałem mówić właśnie teraz, Adasiem, mamy te dodatki wszystkie, więc tutaj właśnie na tej serii będziemy mogli sobie to wykorzystać, nie?
Mhm.
Więc na pewno jakiś holmer, jakieś buraczki będziemy kopać tym holmerem i na pewno wykorzystamy sobie też z dodatku IT Runner do tego. Do obornika i tam do tej całej reszty, nie?
No, ale przyznam szczerze, teraz do każdej dobrej serii będziemy mogli sobie już maszyny dobierać, tak? Bo naprawdę te dodatki fajne dają, jak właśnie holmerek do buraku na pewno ukaże się na case'ach, bo tam już buraczki by nam się przydały, więc na pewno będzie ciekawie. Nie ma się co przejmować.
Kurde, ale Adaś tych belek naprawdę tu będzie od cholery.
O, ja bym chętnie pozbierał, bo mam już tego pada, więc zarąbiście się zbiera.
A ja też będę zamawiał, ogólnie teraz będę chciał, żeby mi po świętach przyszedł.
Jak wy też będziecie mieli, więc naprawdę zacnie. Dobra, to ty bierz ten ostatni pokos, a ja już lecę na kolejne pole, tak to.
Dobra.
Joj, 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 joj.
To obok, co?
Ale no. No, no.
Od razu to obok i wtedy ten. Myślę, że jeszcze to i jeszcze jedno. I akurat będzie 20 minut. Bo tak, ludzie, ogólnie mam nadzieję, że 20-minutowe odcineczki wam pasują, bo jeżeli nagrywamy i w ten sam dzień wrzucamy, no to bez sensu, bo 40-minutowe nagrywać i to było takie długie strasznie, nie?
Tak.
I monotonne, a my sobie musimy, wiecie, na szybkość kamerki wysłać, żeby to jednak było sprawnie wszystko.
No. Ale myślę, że jak kiedyś by wyszło takie coś, że po prostu odpowiadałyby nam w innych dniach, że w innych dniach będziemy nagrywać tą serię, to na pewno będą dłuższe o wiele odcinki, więc na razie musicie się tak przyzwyczaić, ale może kiedyś się to zmieni, na pewno, bo ta seria daje dużo.
No, zobaczymy.
A że akurat no tak trafiło, że jak i ja, tak i Bronczuś nie mamy żadnego filmu na jutro, to nam pomaga w 100%.
No, a może, a właśnie, my mieliśmy robić tak, że będziemy jeden po dniu, po dzień po dniu wydawać, nie?
No właśnie, no ale <laughs> wiesz jak wychodzi, tak? Ja nie mam filmu i ty też, więc...
No na razie wyszło tak, że po prostu... Dobra, wydamy po prostu ten odcinek jeszcze tak, że po prostu w ten sam dzień, no, tam w godzinnym na przykład odstępie czy coś takiego.
Mhm. No tak, tamten pierwszy odcinek.
A potem się zobaczy, jak to będzie wychodzić, nie? Bo może jednak będzie nam bardziej pasowało w dzień po dniu, no zależy jak będziemy mieli odcinki nagrane, nie?
Na pewno, bo wtedy będzie ciekawiej, też ludzie następnego dnia już będą mieli też co oglądać. Ale to zobaczymy. Na razie tak niestety wychodzi nam, więc
Musicie nam wybaczyć.
trzeba to przeżyć.
A ja ogólnie dzisiaj taka świetna pogoda była, że aż z wieczora teraz, jak wieczór był, to normalnie <coughs> ludzie... Musiałem po prostu wyciągnąć skuter z garażu i się przejechać. 3 godziny, 3 godziny jeździłem i tak zmarzłem, że to jest jakaś masakra, nie?
O Boże. Dorąbaj do pieca. Przyznam, że czaisz, że z całego tego pokosu, nawet nie całego pokosu, mam belę?
No, widzisz.
No, belek to będzie do zbierania. Akurat tutaj nie ma tamto. Jeju.
Dobrze, że z tym można tak szybko jeździć, nie?
No. Jadę tam chyba z 20, więc
No 20 to jest tak, u nas też jak słomę prasujemy, to też koło 20 jeździmy.
to akurat chyba myślę, że nie powinno być. Jeszcze ten mój to ma takie przyspieszenie pierdykany, że...
No to te siódemeczka jest zajebista. Ja już się orki nie mogę doczekać.
No, żorka niedługo, ludziska, spokojnie.
Orka na tych kierownicach, kurde, na tej kierownicy to będzie naprawdę coś pięknego.
Ale tu mam gruby pokos, pierdziele.
Ja se tu wjadę teraz, o.
4% na raz brało.
No nie gadaj.
No, taki gruby pokos to jest.
To ja tam chyba, kurde, brałem nie wiadomo ile tym kombajnem.
Dwa razy chyba cisłeś tutaj gdzieś. Musiałeś dwa pokosy w jedno zmieścić akurat w tamtym kawałku, bo tam był taki clean.
A może masz rację.
<laughs> No, ja 3-4% mi skoczyło w jednym momencie, zarąbiście. Jest.
No na pewno będziemy chcieli właśnie też takie, bo będziemy chyba krowy kupować, co? Adaś tutaj na tej serii. Tak żeby jakiś oprząt też by można było nagrać, bo kurde zawsze jak mamy serię, zawsze się zabieramy do tego, żeby oprząty przy krowach nagrać, a jakoś nigdy tego nie możemy sobie nagrać, nie?
No, myślę, że tak. No ja chyba jedno albo dwa odcinki tylko nagrałem z tych oprzętów na Klassenheimie wtedy co było. Pamiętam, że wtedy bawiliśmy się trochę.
Jadę po twojej lewej, Adaś, teraz.
Okej, nie ma problemu. Nie no, ja prawdopodobnie teraz zostawię ten pokos, przejadę tam i tutaj trzeba te jeszcze trzy pokosy ogarnąć i będzie git.
Jakby co. Co chwilę to pikanie słychać tylko.
No, ale ważne, że jest to pikanie.
No kurde, bez tego pikania ja bym to za chwilę zapominał, że belkę mam, ty.
No ja tak w jednej trasie tak miałem, to troszeczkę się zajeździłem, że tak powiem. O, akurat weźmiesz? A nie, zawracasz, zawracasz, dobra.
Zawracam, zawracam, wezmę tam tutaj, co to jest.
To ty już bierz tamtą stronę, a ja tu już ogarnę to tam. Dobra, jedzie.
Ja muszę sobie tutaj zawrócić, bo tu widzę, że tak nie wjadę. To chyba buraczki są, co?
11 minut. Gdzie? A przyznam szczerze, bardzo fajna teksturka, ale chyba tak.
No tutaj. No właśnie tak też właśnie na to spojrzałem, że taka tekstura dosyć ciekawa.
Bardzo fajnie, można wykorzystać Holmera na pewno.
Wiesz, Adaś, na które pole teraz pojedziemy? Na to takie dziwne kanciaste tam z tyłu. Na te takie zakamarki, co były, co na dwa kosiliśmy, co ty jedną część kosiłeś, a drugą. Zaraz.
Te co wtedy? Dobra, dobra, no to prowadź, będzie beka, bo lubię za tobą jeździć.
Dobra, to dawaj, jedziemy. Nie pamiętam, czy tam była droga, czy nie.
<sighs> No, chyba było.
Chyba była droga, nie?
No.
Tutaj ta. Czekaj.
40 na godzinę, pamiętaj. A nie, już jest koniec ograniczenia, więc...
On mój więcej nie jedzie.
No, ja pierdzielę, jak to wygląda.
Się szkoda, że kierunki nie odbijają.
Jo, no. Dobra, czyli ja to, ty tamto, tak?
Nie, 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 nie! Chodź dalej. Chcę tamto na tył jechać, wiesz?
A tamto z tyłu, dobra, nie ma problemu.
Tamto na tył zrobimy właśnie, chciałem tamto jechać. Bo tam jest tak dziwnie pokoszone, to chciałem właśnie to zrobić, żeby to też... To jest za tą kukurydzą chyba, nie?
O. Mhm. Znaczy, no tam musisz jechać przez te chaszcze, no. Tutaj teraz w prawo i tam prosto przy siatce. No naprawdę tutaj co do dróg polnych i tak dalej, zarąbiście jest to zrobione.
Do jazdy na pola super, co?
No, no. Ja jestem happy. Tu chyba będzie od razu. Boże, jak ty realnie jedziesz. Jak nigdy.
Na kierownicy to już trzeba jednak, nie?
No, kurde, tak puk, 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 tu hamuje, tu zwalnia. Fajne macie te pedały zarąbiste. Dobra, ja tak to się biorę od razu. Tak, włączam. Ja też ustawiłem sobie wszystko na kierownicy. To teraz nie muszę nawet klawiatury używać. Jezus, tutaj też słoma jak zboże.
Tingo!
Sypie. <laughs>
A już muszę, że ten, zauważyłem, że muszę na drążku sobie przestawić na wyrzucanie belki, wiesz? Bo to było naprawdę dużo, bardzo pomocne.
No.
Bo ja na belce, na drążku, jak mam drążek do siebie i od siebie, nie?
Nie. Mhm.
To do siebie mam podnoszenie, opuszczanie maszyny, a od siebie mam ten,
Podnoszenie. No, tak samo mam. Włączanie.
Nie, nie, nie.
O nie.
Włączanie mam na kierownicy, mam tutaj zmianę narzędzia, wiesz? Bo mi się to strasznie przydaje.
A, no to fajna sprawa. Przyznam szczerze, że też nie mam tego, więc to muszę ogarnąć. Ja mam na przykład włączanie właśnie tam do góry, do siebie wajchą mam podnoszenie, opuszczenie, a na X-ie tak zwanym mam właśnie O, więc tam wszystkie tego typu.
Mi się to bardzo przydawało w tym, w kombajnie, wiesz?
Jak rura, otwieranie.
Jak ja musiałem między kombajnem a headerem zmieniać co chwilę.
No. No tak, ja tego nie mam, muszę to dobrze nawet tutaj przypomniałeś, więc no tutaj się trochę pobawimy, myślę, że do końca.
Ty jedziesz, czy jak jedziesz?
A przyznam szczerze, naokoło jadę, a ty jak jedziesz?
Ja też, ale ja tutaj odjadę zaraz ci, także jedź śmiało.
Dobra. No mogę już dojechać, bo tu się akurat kończy, kurczę, no. Bo ja mam belę.
Czekaj, ja dojadę.
To dojedź ty, bo ja mam też belę, więc zanim wyładuję to. Wiesz co, mordo, to może podzielmy się też, co nie? Ja już tą stronę ogarnę, a ty tamtą. Co myślisz o tym?
Czekaj, wezmę tutaj to, co jest tak dziwnie zawinięte.
Okej, a tak twojego mijaka też wezmę, tak to?
Dobra. Już to wezmę.
Ja tak to biorę tego po łuku. O, ślicznie, nawet wpadłem, więc...
A ja se pojeżdżę z tobą tutaj, kurde, bo...
A to jeźdź, nie ma problemu. Ja sobie wziąłem tą najlepszą, bo to po całym łuku idzie. Zarąbiście.
<clears throat> Kurde, mnie dusi trochę.
No przyznam szczerze, mnie też tak troszeczkę. Luju. Dobra, ja teraz muszę cofnąć z tą belą, bo tu się zabijemy.
Cyk. O, akurat weźmiesz tą kawałek, a ja myślę, że na raz to wezmę, oj chyba nie. Kurna, taki mijak. Dobra, to trzeba pozbierać. Nie no, zarąbista praca.
No akurat.
Miazga, miazga. I teraz to przynajmniej nie wiem nawet, co ty będziesz chciał robić, bo tak zawijasz, kurde, jak prawdziwy rolnik.
No ja, kurde.
Naprawdę u mnie jeszcze tylko do Blue Yeti brakuje. Kierownica to też będzie kiedyś, bo ona naprawdę mi się przyda. O wiele bardziej niż ta. Ale jednak podstawowo to jest dźwięk, bo bez dźwięku to już sami piszecie, że niekiedy są szumy i też mi się już to nie podoba, że takie echo mi bierze, więc bierz tą środkową jak możesz. A ja wezmę tą i Wiedersehen. A jeszcze mijaka, pozdro. O jest, pikawka mi się włączyła.
Ja wezmę tego mijaka.
O.
Po co ma zostawać taki brzydki, nie?
No. Wiedziałem właśnie, że jedziesz, więc <laughs> dlatego się nie cofam.
Dobra, jadę do ciebie.
No, to robiście to wygląda i ciśniemy dalej. Ulala. No, też.
Kurde, zajebiście.
No to właśnie ogólnie nie byłem, bo po tej stronie ty kosiłeś, więc poglądam sobie, jak ty właśnie tutaj dałeś radę nawet. Jeździ na tempomacie czy na pedałach?
Na pedałach.
I to jest właśnie ten plus.
Na tempomacie nie chciałoby mi się co chwilę przełączać, wiesz?
No. Nie, fajnie, fajnie macie, że te pedały macie tak troszeczkę mocniejsze, więc zanim naciśniecie, to on tak sobie powolutku frunie, a u mnie to tak ciężko utrzymać.
No tu belka w pokos wpadła.
17 minut, więc spokojnie zdążymy to pole, więc no zarąbiście, kurczę. Wychodzi nam to perfekto.
No, ci powiem.
<clears throat> Dobra, weźmiesz akurat ten pokos, ja już biorę tak kurde.
O kurwa, stówę mam.
<laughs>
Tak mi pikało i tak się nie skupiłem na tym i tak wiesz.
Pik, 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 pik. Nie no, miodzia, kurde. Chciałem w realu tak pojeździć. We dwoje.
No.
Krótkofalówki i ogień. <laughs> I let's play z reala.
Kurde, zostawiłem tam mijaka, bo tabelka tam leży, ale nic na to nie poradzę.
To tam. Szkoda, że ten mod wideo nie wyszedł, co nie?
Jaki mod widał?
No, taki, ten co był w 13, co nie?
A do słomy, tak?
Patchwork tak zwany. No. Że wtedy, no, że wtedy, no ale nawet wiesz, tak jak teraz została ci słoma, co nie?
Ten do kostek.
Zbierzesz sobie ją widłami, wrzucisz ją na pokos i tyle. Może ją jakoś tutaj zawinie mi, ale nie. Nie mam co się męczyć, bo chciałbym belkę. Kurde, a jest jeszcze ten mod, trzeba wgrać, wiesz, przesuwania bel.
No, to też by się przydało.
Morda.
Bo widzisz, bo nie mogę nic tutaj zrobić. Z jednej strony mam ten obciążnik z przodu, więc...
Czekaj, ja ją trochę ten, ja ją szturchnę kołem.
Nie, obciążnik mam z przodu, więc poczekaj, stój, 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 stój. Ja ci ją tak to puknę, a ty akurat najedziesz, bo ja mam fajny tak obciążnik z przodu, to ją mogę powolutku przesunąć.
Dobra. Dobra, starczy.
No i miodzie. Żeśmy się zgrali.
I pole wyczyszczone.
Tak, do zera.
No, także co? My trochę tutaj sobie popracowaliśmy, jak widzicie.
Cudownie, że tak powiem.
Lecimy sobie teraz do Adasia.
Zapraszam serdecznie.
Także za godzinkę zapraszamy na Adasia odcinek. Dziękuję wam za obejrzenie tego odcinka. Mam nadzieję, że ciekawa praca dosyć na kierownicy, to super wygląda. Już niedługo dłuższe odcinki, także spodziewajcie się też.
Łapkę zostawcie.
Dzisiaj tak trochę na szybkiego, bo jest późno wieczór, a ja jeszcze zaraz wychodzę. Także musicie nam to wybaczyć. Łapkujcie w górę, bo to naprawdę, jak to powiedzieć?
Pomaga.
Pomaga, no pomaga nas, motywuje. O, motywuje nas.
Nie motywuje. Tak.
Także łapkujcie w górę i zapraszam do Adasia.
Motywacja wtedy. Ui.
Pozdro, trzymajcie się.
<laughs> Narka.